Zombie Apocalypse.
Jestem The Krychu Games, a tu mamy kolejny odcineczek. No, także dzisiaj jedziemy po słomę do sąsiada kupić, bo kurde zakupiłem se krowy, siano mam, bo było. No i krówki wam pokażę. Krówki, krówki. Kupiłem cztery krowiny, znaczy w sumie to trzy i jednego byczka. Już tutaj, o jak kurde, już łyso mają normalnie na tym postpisku. Człowieku, weź tutaj kurde coś zrób z nimi, kurde. I jeszcze dokup- mam tak mało kasy, bo kupiłem tą słomę i jeszcze dokupiłem takie owidełki, żeby te belki, bo jedziemy po belki, można było podnieść. Przywieźć tutaj im. E, tutaj no mają, w sumie nie mają, dobra.
Mm.
E, sianko, sianko, a, dobra, zapomniałbym, bo jest groszek.
I kto jest? No, dzień dobry.
No y, i tego, tego, no, y, poukładałem sobie siano o tutaj właśnie. Zaraz wam pokażę. Kurde. O, o, dobra. O, tak ładnie poukładałem siano, tylko nie wiem, czy mi nie zniknie. Bo jak wiecie albo nie wiecie, gram na Seasons. <laughs> I to lubi znikać, ale dobra, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. O kurde, ja tu drzwi mam otwarte, zaraz mnie coś ukradną jeszcze złodzieje, kurde, bo tu sąsiady to takie są, że... No ale dobra, trzeba kupić słomę od sąsiada złodzieja, więc nie przedłużam, tylko lecę. I siadam do ciapka, ciapek już odpalony, chyba się rozgrzewał. Ym, hashtag y, słoma i przypnę serduszko. Y, no, to Groszek, może teraz ty coś powiesz, bo żem się zmęczył. <laughs>
Hmm. A, ogólnie ja wyjeżdżam z Bajecznej. O, no, gdzie my wyjedziemy, no? Do jakiego kraju?
No w sumie to, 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 to on jedzie z, z Grażynką, jedzie, kurde, na Hawaje czy co? <laughs>
Nie no, gdzie w Grażynku? Ja jadę sam do roboty.
Bo tam kurde, no, Groszek jedzie do roboty gdzieś na Gramanicę. Także no.
Ja myślałem o Francji albo Słowa... to... mm, Słowacji, ale nie wiem, chyba prędzej we Francji.
Mhm. Dobra, ja już tutaj dojeżdżam.
Jeszcze w Niemczech.
Oczywiście brama zamknięta. Ale dobra, ja sobie poradzę. Ja tutaj mam udostępniony ciągnik, żebym mógł sobie to załadować. Bo jak wiecie, tura nie mam. Em, I no. <laughs> Nie mam, po prostu nie mam. I teraz dobra, ciągnik, wiem gdzie jest słoma, tylko gdzie jest słoma, kurwa.
Dobra, ja sobie zawrócę. Może. Tutaj sąsiad, kurde, tutaj jest, to może nie jest podwórko sąsiada tego, co kupuje, ale tutaj y, sąsiad inny wy, wy, po prostu wynajął mu część stodoły y, i chlewku, żeby mógł sobie przechować, bo mu się tam w stodole na gospodarstwie słoma nie mieści. Więc no, ja sobie zaparkuję tutaj, zgaszę, otwierę to. O, cyk, otwieramy. Słoma, słoma, chyba tu była słoma. No i jak widać, słomy jest bardzo, bardzo dużo. Tutaj mamy no praktycznie do pełna. Tutaj było w ogóle full stodoła. Się nie mieściło, już troszkę stąd zabrał. Jeszcze tu jest słoma, także ua, grubo jest słomy i ciągnik. Ciągnik jest tutaj, uwaga. Massey Ferguson, no kurwa. Z turem palimy. Wiatraczek chodzi, podnosimy tura. Ja tutaj już jeździłem takim, wiem jak to kurde obsługiwać taki. Także spokojnie, kurwa. Sąsiad mi udostępnił. Dobra. Taki tur jest bardzo dobry, kurwa. To jeszcze tylko wyceluję dobrze. Słomę, kurwa. Jest obciążnik. W sumie może i by dał sobie radę bez obciążnika, ale dobra, jest obciążnik to... No może by nie dał rady, bo <laughs> jak było widać przed chwilą, kołami zamielił. Nie ma obciążników na tył, na kołach, także to, to też trochę utrudnia życie. Kurwa, ale ten tur ma szybki, kurwa, nie to co na bajecznej sześćdziesiątce. Halo, Groszek, jesteś?
<laughs> No nie. U, na, u nas sześćdziesiąt to nawet nie powiem. No, ale już teraz mamy osiemdziesiątkę kultura. Już przyszedł.
No, nie wiem, czy ten odcinek jest, chyba nie jeszcze, ale nie wiem już nie.
Nie, no już jest.
Jest?
Już jest. No już jest.
Ale w sensie ten, gdzie tur już mamy. Nie w sensie, że konsolę mamy, tylko tur.
No do osiemdziesiąt. No.
To nie wiem, czy jest, czy nie ma.
Już przywieźli nam tur dwanaście B i od to.
No tak, ale ja nie wiem, czy Czy jest wstawiony, bo ja nie pamiętam, ci powiem tak szczerze, nie pamiętam, czy jest wstawiony tu ten.
Konsola ładowacza w osiemdziesiątce.
Znaczy, w sensie, że nie wiem, czy jest wstawiony filmik, gdzie jest tur już, już jest tur, w sensie, że już jest działa zaczepiony i to wszystko i ten.
A, to nie, to jeszcze nie ma, nie ma, nie ma.
No właśnie, o to mi chodzi.
Nie nagrywali jeszcze. To może nagramy, wyrzucisz. No ale to już pewnie po jakby jak wyjadę, bo ja, ja to na, na zajutrz wyjeżdżam, to.
No i patrzcie, ta dwukółeczka jest normalnie idealna pod to. No kurde, dwie belki się mieszczą. Deluxe, także. A tutaj jeszcze schowam ten ciągnik, żeby nie było. Już ja mam wszystko ugadane i zapłacone i tego, i, i, i tamtego, kur... Spokojnie, ja tutaj, kurde, już, już ja nie kradnę. Ale sąsiad naprawdę ma naprawdę dużo słomy, bo on tam... Y, kurwa, on tam... Ludzie, żebyście tak widzieli, ile on słomy ma. <laughs> Kurwa, może teraz jeszcze się zablokowałem, no. <laughs> I no kurde. Ale tu ciasno, dobra. Alu. <laughs> Jak ja teraz wyjdę? Ja teraz nie wyjdę. O, o, o. Dobra, dobra. Jednak wyjdę. Zamknij to. <laughs> O, pięknie, dobra. Belki mamy. Ciapek raczej da radę. To więc no. Tam jeszcze jeszcze zabezpieczy i lecimy. Ale już czuć. Już czuć obciążenie, także... O kurde, trochę będę miał problem, żeby zdjąć te belki teraz. <laughs> No ale dobra, ja se nie poradzę, ja se poradzę. Kurde. Że lecimy, kurde, dwie belki są. Sąsiad tu ogólnie mieszka, tutaj wszystko pochowane, kurde. Nic na dworzu nie stoi. On tutaj mieszka, tutaj ma trochę krówek i tyle słomy miał w tym roku, że łopa. Kurde. <laughs> Lecimy, lecimy ciapkiem. Odcinek nie będzie długi, ale chciałem, żeby było udokumentowane, żeby było, że, że nie to, że ja coś cheatowałem, ja se kupiłem normalnie słomę, pojechałem, przywiozłem i mam, kurde. <laughs> Dobra, teraz jak to zdjąć? Dobra, nie będziemy już ciapka katować przy zdejmowaniu, tylko weźmiemy sześćdziesiątkę. O. Co? Dobra, w sumie to nie, niech będzie. Sześćdziesiątką zdejmiemy sobie i będzie dobrze. Także no. Mikrofon sobie przestawi. O kur... No kurde, dopiero co żem pospawał, no. Dopiero co żem pospawał te widełki. Dobra, mamy i tą pierwszą to raczej problemu nie będzie jakiegoś wielkiego, żeby zdjąć. Gorzej z tą drugą. Którym to bym zdjął pewnie, to to ta. Mhm, dobra, teraz jak to się obsługuje? Tak. Ja. Na serio? No czemu? Dobra, ja sobie jakoś muszę... Bo to działa tylko... Nie, to jest na jeden przycisk. Dobra, chwilę, w jaki sposób to... Dobra, jak to? <laughs> No kurde. To tak. Tak. Zaraz, coś to w sześćdziesiątce nie. Ja też, co nie chce działać w sześćdziesiątce. Dobra, podepnę ciapka, zobaczymy, jak to będzie z ciapkiem. Eee, także podpinam ciapka. Podepniemy ponownie. Wiem, że w ciapku chyba będzie działał. Zobaczymy, zobaczymy jak... Kurde, bo nie chciało mnie się opuścić to coś. Ja i w tej, i we, w tej na ukos i, i, i kurde, to kurde robię w tej. I nie chcę się kurde to jak opuścić. <laughs> Także ja sobie o, zaczepiamy ciapeczkę. O, i teraz to tak, jak widać w ciapku dobra hydraulika. <laughs> Ciapek tak. Ciapek, kurde, to ciapek. A, dobra, wbiję bardziej tak. Ten. Żeby nie było.
O, dojeżdżamy do końca. Podnosimy. I o, ciapek bezproblemowo. Z belą, kurde, co to dla niego bela? Dobra, wyłącz ja. I od razu pościelimy. Że ja już wyskakuję, otwieram drzwi, tylko nie wiem, czy to tymi, czy tymi. Obojętnie. Obojętnie, także... O, jedziemy, jedziemy. Tylko teraz pytanie, czy ja będę mógł to pościelić bez... O, ja... O, kurde, ale fajnie, dobra. <laughs> Odkryłem funkcję pewną, że mogę na panelu sobie. Ale to i tak bez myszki się nie obejdzie, bo... Dobra. Bo muszę przechylić, a na pan... O, i pięknie posłane. Gdzie, kurde, jedziesz? I ja sobie wezmę tą belkę. Co to tak? Ty, jak mi jedna by belka wystarczyła. Co ja teraz z tymi belami zrobię? Człowieku. Co ja teraz z tymi belami zrobię, jak ja mam tyle tego? Kurde. Dobra, coś się z tym zrobi. Tylko co? Ja sobie tutaj belkę wstawię, dalej tu, żeby ona była, nie przeszkadzała. Myślę, że tutaj też będzie jakoś to dało się ścielić. Stąd to myślę, że problemu nie będzie. Tylko kurde. Co ja teraz z tym zrobię? Dobra, kurde, coś się z tym nie podziało. Zamknę tylko, bo to kurde, to takie jest, że tu zaraz wyjdą. Człowiek. Dobra, już. Yy, tak ogólnie groszek jesteś? Coś mi się wydaje, że chyba groszka nie ma. Dobra, nieważne. E, nic nie widzicie, ja sobie tutaj tą belkę przytegowałem. Dobra, jeszcze tylko sobie wyłączę. Ja, ja sobie tą belkę przytegowałem, przy, przepchnąłem. I tutaj nic się nie stanęło. O, żeby na równo było.
Więcej. Siup. I dobra. E, dobra, jestem po krótkim cięciu. E, nieważne. E, także ja sobie wstawiam balota. Myślałem, że będę musiał też i rozrzutnik przestawiać, ale obejdzie się bez tego, także na spokojnie. Ja myślałem, że dwie bele to będzie kurde mało, a to się okazuje, że dwie bele to mi wystarczy na pierdyliard. Nie, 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 nie. Nie, to to dawaj, nie podnoś to. Dawaj. Tak, tak, tak. No dobra, to, to coś nie działa. Po prostu sobie tak. Tak, dopchniemy do ściany. Kurde. O. O, to, to, to. Kurde, ale w tej stodole ciasno. O, dobra, lecimy. Wyjeżdżam normalnie. I, i co? I to będzie już koniec odcinka, koniec. Yy, I Groszek jesteś czy nie macie?
No jak to mnie może nie być?
No, bo przed...
I co, już włożyłeś tam do swojej stodoły tabelę? Jeszcze pościel tym krowom.
No. No już dawno pościeliłem. Z tego co ja wiem, to ciebie nie było przez jakiś czas.
A?
O, dobra, to ty tam nie wiesz.
A.
Bo ja od razu pościeliłem. Ja myślałem, że dwie bele to będzie jakoś mało, a tu się okazuje, że dwie bele to będzie na trzy lata. <laughs> Na trzy krowy, na cztery krowy, no kurde.
No to się dziwisz.
Ja myśl... Ja myślałem, że to kurde jakoś jeszcze mało będzie dwie bele. Ja myślałem, że to ja nie wytrzymam. Ja jakbym kupił z jedną belę, to ja bym dał radę na tej jednej beli. Także no spokojnie, no jedna bela starczy.
Dobra, będziesz miała na zapas. Słomy nigdy za mało, jak chcesz, to sprzedaj.
No. No dobra, to ja będę już kończył. Yy, zostawcie suba i łapkę. <laughs>
No właśnie.
Sub i łapka musi być. No kurde, to jest podstawa.
O, i najprawdopodobniej może spróbuję, bo ogólnie pojedziemy, to kupię nową kamerę tam we Francji najprawdopodobniej. To może nagram, tylko musisz, tam mnie musisz nauczyć. To może jak będę zagrała na Manito, to nagram wam jakiegoś vloga.
No.
Yy, ogólnie to tak jakby Groszek ma kanał. Yy,
Ja nie mam.
ma, tylko jeszcze nie korzystał z kanału, nie miał żadnego tego tam filmu nie ma, tylko jest założony.
A, no to tak.
Dobra, ja widzę, że już mamy dziewiętnaście i pół minuty filmu, także ja kończę, kończę i, i do zobaczenia.
To krótko, no to do zobaczenia.
No, także siemanko.